Siema, z tej strony GL, a to jest achievcraft. I to jest kolejny odcinek z tej serii i muszę was przeprosić. Otóż poza odcinkami zrobiłem jeden achievement. Jaki? Cover me with diamonds. Już tłumaczę. Jak mówiłem, że chciałem, żeby wszystkie achievementy były robione na odcinkach, ale jestem po prostu debilem. Czemu? Otóż pamiętacie, że w ostatnim odcinku zakończyłem w momencie, kiedy znalazłem fortecę, przy niej był bastion. I od razu po tym odcinku postanowiłem, że pójdę do tego bastionu, zeksploruję. Może coś tam ciekawego znajdę. Może tam znajdę, uwaga, siodło. Nie było siodła, już mówię. Ale za to było dużo złota. A oprócz tego w skrzynkach było Diamond Chestplate, Curse of Binding i Diamond Boots. I ja myślałem, że ten achievement polega tylko na tym, że musimy założyć diaksową zbroję, a nie tylko, że trzeba ją posiadać. Więc tu macie screena, jak miałem ten achievement get, bo zrobiłem. A tak, niestety pierwszy achievement, który musiałem zrobić off odcinek. Ale co w dzisiejszym? Jak mówiłem, no w wczorajszym odcinku troszeczkę nam się nie pofarciło, bo tak, zwiedziliśmy 4 biomy, nie robiąc tego achievementu. A ten achievement dla mnie jest mega ważny, bo jak mówiłem, są zasady, nie? A bez tego achievementu nie mogę zrobić tak naprawdę fortecy. Goddammit. Więc dzisiaj będą poszukiwania siodła. Ale żeby was nie zanudzać. Szybkie streszczenie, o co mi chodzi. Otóż, siodło w Minecrafcie można znaleźć w bardzo wielu miejscach. W piramidach, w jaskiniach, nawet w przeróżnych dungeonach. I naprawdę bardzo łatwo znaleźć siodło przykładowo w fortecy netherowej. Ale że nie możemy tam wejść, to trochę słabo. Oczywiście można Stridera znaleźć już zespełnionego od razu z siodłem, ale to jest mega rzadkie i nie chce mi się tego szukać. Ale jeszcze jest jeden sposób, pewny, tylko długotrwały. Wieśniaki. Tak, Leatherworker może mieć na masterze siodło. W dzisiejszym odcinku tym się zajmujemy. Dzisiaj robimy siodło i ten jebany achievement. Więc, jak widzicie, ja nie jestem w pełni wyekwipowany, bo wiecie, bo ja wyruszyłem na wyprawę na pustynię, żeby znaleźć siodło. Niestety pustyni nie znalazłem, jestem na prawie 2000 kratek od kurwa spawna. Więc tak, i oczywiście jak wracałem, to znalazłem jeszcze wioskę, więc no. Dobra, ale od czego zaczynamy? Najpierw może od tego, żeby kurwa nie zginąć. Mówię, ja nie mam żadnych przedmiotów, bo ja brałem tylko rzeczy, żeby pójść na wyprawę, nie brałem niczego takiego głównie przydatnego. Jaki jest plan? Żeby mieć Leatherworkera, Trzeba mieć chyba kocioł. Tak, chyba trzeba mieć kocioł. I zrobić go na mastera. Jak go zrobić? Oczywiście kupując od niego przedmioty. I jak zdobyć przykładowo emeraldy w takim wypadku, to nie jest jakaś trudna rzecz. Wiecie, co wystarczy zrobić? Dwóch fletcherów. Fletcherów, czyli osoby, które jak dasz im patyki, dodają ci emeraldy. Stonks! Praktycznie. Więc ja robię crafting, ja szybko ogarniam sobie jedzenie, bo mam jedno serduszko, bo zaatakowała mnie horda zombie. I idę ogarniać resztę. I dobra, szybko wykopałem sobie żelazo. Szybko również sobie spaliłem <laughs> jedzenie i pokam drewna. I teraz pójdę spać, bo nie chcę walczyć z potworami, więc myślę, jabłuszka przydadzą się, chlebek, pokczam. Więc dobra, weź tą skrzynkę. Ja idę spać. Okej, dobra, nowy dzień, nowy ja, szybko. Potrzebuję tak, cauldron. Proszę. I dwa Fletcher. Czemu dwa? Otóż Fletchery lubią się obrażać. Czyli sprzedajesz im patyki, oni w pewnym momencie mówią wypierdalaj, nic nie możesz u nich kupić. Więc lepiej mieć dwóch, żeby jakoś utrzymać płynność swoich zarobków. Dobra. I tak, potrzebujemy dwóch Fletcherów i mamy cauldrona. Wystarczy znaleźć odpowiednich wieśniaków. I tak, najprostszy sposób, bo oczywiście oni mają już zredefiniowane sobie profesje, to wystarczy zniszczyć wszystkie bloki profesji, żeby po prostu im to zrestartować. Tego nie chcę niszczyć, bo coś czuję, że mi to <laughs> zrestartuje. Nie wiem, da mi jakiś główny achievement kolejny, którego nie chcę. No, teraz. Mam kleryka. Pewnie z tego, a to jest nawet spora wioska. Wieśniaków tutaj nie widzę. Tadgę. Ok, zobaczmy. Gold nugget, ok. Bread, potato. Potato się przyda. Potato się przyda na achievement, żeby zjeść wszystko w Minecrafcie. Jest taki achievement, niestety. A my nie możemy zlokalizować wieśniaków. Są te małe gówniaki, ale nadal to jest za mało. Miałem jednego tak zahaczyć, tak złapać w swoje szpony i później na nim po prostu farmić. Halo. Dużo to jest staffów tych do potek. To jest dobra wieść. Bo byśmy mogli wtedy po prostu Robić potki, ale no najpierw muszę zdobyć do niego paliwo. I gdzie te gówna są? Do niej gdzieś pospadali. Jak ja teraz. No goddammit. O, o, o. Dobra. Chłopa tu zamykamy. Ja sprawdzę ten achievement, czy to robi. Chyba nie. Raczej. Nie, dobra. To my to niszczymy. Okej, jest zwykły wieśniak. To sam fletching. Okej, mamy Fletchera. Musimy go zabarykadować, bo inaczej będzie nam uciekał. Okej. I on nam sprzedaje patyki. Dzięki Bogu obok jest po prostu las Dark Oak. A to nam od razu mówi, że będziemy mieli sporo drewna. I robimy po prostu no tak. Mamy dwa emeraldy. No, co nam po dwóch emeraldach. No teraz musimy znaleźć kolejnego wieśniaka i zrobić po prostu kaldron. Ta gra sobie naprawdę czasem żartuje. O, dobra. Jeżeli pytacie się, co to właśnie zrobiłem, otóż jeżeli tak zrobicie jak ja, czyli że zniknie wam blok, będziecie mieli pusty slot, po prostu kliknijcie gdziekolwiek, bo wam slot się uzupełni. Tak w dużym skrócie. Ok. Zmieniam ciebie na Leatherworkera. I on oferuje tylko Leather Pantsy. Dobra. To macie timelapsik z mojego farmienia. Let's go! I okej, by the way, odblokowaliśmy jeszcze achievement, what a deal. <laughs> Zapomniałem o tym wspomnieć, że właśnie za handlowanie z wieśniakami mamy what a deal. Dobra. Ja się już zamykam i no, robię patyczki. O mój Boże, to naprawdę będzie tak żmudne. Ci, co oglądali speedruny moje, to pamiętają, jak ja się z tym kurwa biłem, dobra. Właśnie wylewelowaliśmy chyba Fletchera na nowy poziom. Tak, i mogę u niego łuku. I głównie tak to będzie wyglądać teraz. Tak będzie cały mój gameplay teraz wyglądał, że po prostu przychodzę, kupuję, przychodzę, kupuję. I tyle. A że Fletcherzy tylko patyki przyjmują, to chociaż tyle, nie? Dobra. Najtańsze rzeczy mam w chuj sponi, nawet mu levela nie wbiłem.
Ech, tak to bywa. Dobra. Widzimy się, jak wbiję mu nowy poziom. I tak, to o czym mówiłem, że po prostu mogę ci powiedzieć, że wypierdalaj się, chcę twoich patyków. Ta, restock up to two times per day i muszę teraz odczekać, aż po prostu zachce mu się znowu sprzedawać. Ale że ja mam drugiego Fletchera przecież, to mogę postawić i mieć drugiego. Więc szybko u niego teraz obkupię się w spodnie i nadal nie wbiję mu levela. Kurwa, na tych spodniach to tak się przewalę teraz. Gorzej niż Sasina. No. Wszyscy wiemy, co się stało z Sasinem. Okej, tu jest dużo wieśniaków, dużo kleryków tu jest, o dziwo. Chyba nie mają teraz swojego dnia. Dnia, to znaczy, że nie pracują, a zmieniać profesję mogą tylko podczas pracy. Czyli jak teraz mu nie zdejmę, to nie, żaden się nie zmienia. Musimy odczekać do następnego dnia. God fucking damn it. Dobra, idę patyki. Mój stary to jest po prostu fanatyk patyków. Cały dom pierdolony w patykach. Uuu, dobra, dobra. Szansa, proszę. Kurwa, myślałem, że chociaż będzie miał siodło. Nie ma nic przydatnego. O chuj, plują na mnie, kurw! Wypierdalać, co jest? Nic przydatnego nie miał, więc proszę się odwalić. Taka nadzieja była. Fuck. Fuck. Okej, nowy dzień, nowy ja. Czy już pan wieśniak się obudził i będzie mi mógł sprzedawać? Nie, nadal nie. Okej, dobra. Robię sobie drugą siekierkę i po prostu idę kopać drewno. Ale pan tu nie jest... O, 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 o. Dobra, niestety go nie ukryłem. Czy ty naprawdę, kurwa, śmieciu, teraz chcesz żartować? Ty kurwa, śmieciu jebany. Chłopie, patyki! No! Mój chłop. Dobra, teraz idę po patyczki.
Dobra, mam ponad stack tego drewna. Zobaczymy, ile uda mi się wyhandlować. Tak, na szybko przeczytałem u Leatherworkera, ile expa daje dana rzecz. I taka ciekawostka, wiecie, że te spodnie od niego, te spodnie jego, to one są warte 1 exp. Tak, dzięki Bogu chyba następnym poziomie będzie coś, co będzie warte 5 w końcu. Dobra, leveluj się. 12, dobra. Lecimy. Okej, on już nie chce, to może ten drugi się w końcu, no, pomyśli. Będzie chciał ode mnie kupić patyki. O, nawet po niższej cenie daje, pokczam. Okej, ty stajesz tutaj, ja mam 24 diamenty, emeraldy. Zobaczymy, ile uda mi się oskamić. Dobra. Żeby nie... Na styk, dobra. Nowy level, guys. I mamy... Uj, po zniżonych cenach. Bo tak, te buty chyba dają więcej expa. Jeżeli się nie mylę, teraz sobie czeknę. Apprentice, Leather Cap, XP to Villager 5. Ok, czyli daje mi piątkę, a z tego co widziałem, to pancy dają jedynkę, więc to jest jakieś ulepszenie. Buty chyba dają tyle samo, więc ja posprzedaję. Patrzcie, ja już prawie pasek mu zapełniłem. A teraz, o ja, dobra, teraz to trzeba wywalić. Ok. Idzie dobrze. Plus dostaję za to exp. Og? O Jezu, naprawdę. Pamiętam, jak na speedrunie właśnie te perełki tak farmiłem. To był chyba speedrun, który się nie udał ostatecznie. Chyba nie wiem, czy jest na kanale. Chyba jest. Jeśli się nie mylę. To była chyba pierwsza próba, która była wrzucona na YouTube'a. I tak byłem na siebie zły, bo twierdza się wtedy źle zespawniła. Co znaczy źle? Że perełka się jakoś, nie wiem, dziwnie zachowywała, pokazywała w dół, gdzie twierdzy nawet nie było. Ara, nie poszedł się jebać. Przegrałem prawdopodobnie. Chyba wtedy przegrałem tylko na jedną perełkę. Do jednej perełki mi dosłownie brakowało. I że najgorsze po to, że nawet nie chodziło o perełkę, tylko o Blaze Powder. Nie miałem go po prostu. A teraz znowu szukać wtedy fortecy, Blaze'u, to komu się chciało. O to jeszcze były te czasy, kiedy na speedrun chodziłem tak, że bez żelaznej zbroi to nawet się nie ruszam nigdzie. Uff. A teraz patrzcie, byki bez zbroi, a Blaze'y mogę pokonać, jest? Żartuję. Nie jestem aż tak dobry, żeby... Nie no, tam Blaze to tam daje radę, ale...
Reszta to co innego. Dobra, zamykam dziób i widzimy się na następnym handlu. Dobra, mam prawie półtora staka drewna. I lecimy dół. To zapewnia mi kolejny level. I patrzcie, teraz idzie o wiele <laughs> szybciej. Poprzednie chyba były ze 3-4 rundki po patyki, żeby wbić mu level, a teraz? No, buty się opłaca kupować. Taki level z tego leci. O! Już nie dziwię się, czemu buty są takie drogie w prawdziwym świecie. Okej, panie Fletcher. Trzeba cię oskamować na hajs. Jeszcze po zniżce mi... Po zniżce. Ale te zniżki są badziewne, no kurde. -1 patyk. Goddammit. Okej, wylewelowane. Dawaj, level. O, Journeyman. Nic takiego fajnego nie oferuje. Szkoda. Okej, ten już się obraził. Idźmy do tego. I już więcej nie mogę u niego sprzedać. Okej, mam 24 znowu. A chłop... No kurde, czemu nie możesz podejść bliżej? No chodź, chodź. O, wiem jak cię zachęcić. O. No. Po kolei, żeby idealnie na level. Okej. Buty wyrzucam. Zobaczmy, co na następnym levelu. A teraz taka śmieszna rzecz. Wiecie, że jak sprzedacie jeden właśnie taki rabbit hide, albo właśnie 8 takich rabbit hide'ów, to dostajecie aż 20 dla niego expa. Jeżeli się nie... A zobaczcie, ile kosztuje, daje ta tunika. Tunika daje 1, to nadal się bardziej buty opłaca sprzedawać, kupować. I za jeden tylko. No byczku. Jeszcze leather cap. Leather cap daje tyle samo i też jest za jeden. Pog, champ. Dobra. Już się mamy rozpracowanego. Jeśli się nie mylę, został tylko jeden level. Nie, zostały jeszcze dwa levele i mamy siodło. Tak, zdobywamy siodło. I pierwsze co robimy, to wracamy. Którą robimy to achievement ze striderami. A w następnym odcinku będziemy mieli fortecę. Pog, pog. Okej, stąd coś zachodzi, więc doczekam. I co, widzimy się znowu przy handlu. Okej, i tak, taka ciekawostka, znów sobie zacząłem liczyć sobie, ile właśnie z tych dwóch drzew, przykładowo Dark Oak, wychodzi 24 emeraldy. Tonks? No tyle jest warta praca drwala. 24 emeraldy. Jest? Ciekawe, jakby to przeliczyć na prawdziwy hajs. Tak, ile by rąbanie dwóch drzew by kosztowało w prawdziwym świecie. Bo na pewno nie 24 emeraldy. Okej. Niech się wyleweluje. Dziękuję.
Już on nie lubi nas. A my tak zostawiamy i lecimy po drugiego Fletchera. Mówię i dlatego... No! Chłop już nie chce. To jest. To dzień się zrobił. Dobra, może u ciebie... Dobra, już. On mnie lubi. Dobra, zobaczmy. Bo chcę na styk mieć. Nie wydawać bezsensownie zbyt dużo emeraldów. Okej. I nowy level. Pog. Dobra. I ona sprzedaje tak. Można u niego sprzedać szele i można u niego kupić leather armor. Czy coś to daje? O mój kurwa Boże, leather armor daje aż 15 expa. 15 expa. S. Dobra, nie myślałem, że aż tak łatwo będzie. Na początku to był ogromny grind i guys, mamy to. Jedno siodło za jeden emerald u tego typa. Dobra, ogarnijmy jeden emerald. Dobra, gościu, obraź się, proszę. O, dziękuję, dobra, dzięki. Do ciebie jeszcze recę sprzedam, bo czemu by nie. Dobra. I lecimy do chłopa. Kupujemy siodło. Wiecie co? Kupmy dwa. Trzy kupmy na zapas, ok? Gdyby trzeba było mieć więcej. I teraz. Ja robię sobie screenshot tych kordów, bo kiedyś tu wrócę. Wezmę węgiel oczywiście i te wszystkie przedmioty. Wracam do swojej bazy. Idziemy szukać Stridera. Więc widzimy się już u mnie w bazie. I co? Robimy to! Au! O, XD, druga wioska. Pog. A w sumie... A, zapiszę sobie na wszelki. Gdybym potrzebował, nie wiem, więcej wieśniaków. Chociaż można ich rozmnożyć. A. Uuu. A co my tu mamy? Uuu, co? What? Chyba po ostatnim odcinku jakoś gra postanowiła mnie bardziej lubić. Gdzie mój kill-off? Tak. Goddammit. PogChamp. Taki totalny. Weź to złoto. S? Dobra. <laughs> XD. Dobra, lecę dalej. Może coś ciekawego innego znajdę.
Okej, jestem już w swojej bazie. Odstawiam naprawdę już niepotrzebne rzeczy już do tej skrzynki. Zabieram ze sobą tylko jedno siodło i oczywiście wędkę. Tak, żeby zrobić wędkę, potrzebuję jeszcze chyba nie, tylko dwa potrzebuję, nie? Tak, dwa stringi. Warp fungus. Fungi. Nie wiem, jakoś mi się wbiło. Lubię słowo fungi, nie wiem czemu. Dobra, robimy wędkę. I dodajemy do niej fungus. Dobra. A i by the way, netherite scrap też był w bastionie, jak mówiłem. Na początku. Fajny ludzik był w tej bastionie, bo byłem w dwóch. Po drodze były. Tam właśnie były te rzeczy. A może bym wziął ze sobą może takie coś jak jedzenie, może łódkę. Na wszelki. Ale nie, ale chociaż netherite scrap jest fajny, bo już przyspieszy nam kolejny achievement. Okej. Szkur! A mać. A, dobra, walić. Lecimy dół. Lecimy. Okej. Tylko znaleźć samotnego stridera. Oczywiście w takim miejscu, gdzie mogę jeszcze wyjść. Nie? Tak, ja nie mam złotego, ani jednego złotego przedmiotu przy sobie. Tak. O mój Boże, to będzie lekki problem. A już się po to nie wrócę. Ja nie chcę robić kontentu. Wracam do bazy 500 razy, bo zapomniałem czegoś. Nie będę robił takiego kontentu. Ten chłop nadal tu siedzi. Bo z tym chłopem to ja farmiłem te złoto, chyba z dwa staki przewaliłem czy coś. Okej. Znaleźć Stridera. No tutaj się sporo wali. Musimy tylko na dół zejść. Bezpiecznie. A wiadra nie mogę zebrać. Walę łódkę. O! To się nazywa Skill Pro Minecraft Dream Place 2020. A nie jakieś podrabiańce. Dobra, to są stridery. No, dobra, jeden jest przy lawie. Może...
Jest! Mamy to! Uuu. I czystym sumieniem mogę zrobić w końcu ten achievement i jednoznacznie zrobić ten achievement. O, w końcu, naprawdę. O. Przez chwilę myślałem, że naprawdę będę musiał przez 30 godzin to robić, ale mamy to. Jeżeli się teraz okaże, że ja pójdę w tamtą stronę i tam będzie od razu forteca, wyłączam grę. A chyba nie ma. Dobra, chodź. Ale już tak nie wejdziesz. No. Sadkę. Dobra, chyba czas wracać. <laughs> Już się najeździłem. Wracamy, idę się żegnać i... O, to, że to dzisiaj zrobiłem, jestem z siebie kurwa dumny. <laughs> Nie sądziłem, że naprawdę to się uda dzisiaj zrobić. Myślałem, że mi to zajmie z dobre 2 dni. Bym musiał coś wymyślać, jakiś content. Okej, tylko tak zaparkować teraz, żeby się nie spalić w lawie. Tam jest coś. Dobra, ten wejdę. O. Chodź jeszcze tu. No. O, a kto jest taki słodki? No, byś bardzo pomoże. Oj, oj, oj. Dobra, idziemy. A wiecie co, nawet nie idziemy. Tylko żegnam was tutaj. Widzimy się w następnych filmach. Cześć.